W zadaniu otrzymaliśmy dwie funkcje i na podstawie ich wzorów mamy określić wektor przesunięcia funkcji f. O co tutaj chodzi? Otóż przesunięcia funkcji, pamiętajcie, powstają według takiego wzoru. Jeśli mamy funkcję podstawową f od x i tą funkcję przesuniemy o wektor o współrzędnych, my zapisujemy ten wektor zawsze i oznaczamy w ten sposób P Q, to powstanie nam nowy wykres funkcji i nowy wzór funkcji według o, czegoś takiego f od x minus p plus q. I teraz, moi drodzy, żeby zorientować się, o jaki wektor tutaj chodzi, to ja sobie podpisuję bezpośrednio pod tym wzorem funkcję g od x. Mamy x odjąć jeden plus osiem i teraz na zasadzie porównań już widzę, że literce p odpowiada jedynka, literce q odpowiada ósemka. Więc zapisuję pod spodem p to się równa jeden, q to się równa osiem, a wektor przesunięcia, chodziło o wektor u, więc też tak zapiszmy, ma współrzędną równą jeden, osiem. W kolejnych przykładach pokażę Wam, jak to zadanie można rozwiązać troszeczkę szybciej. Będziemy, no brzydko to zabrzmi, ale będziemy już odgadywali te wektory.